Skrzynki balkonowe to podstawowe miejsce, gdzie sadzimy rośliny przeznaczone do ozdobienia naszych domów, balkonów, tarasów. One praktycznie nie muszą wyglądać tylko jak pelargonia i surfinia. Można pokusić się o ciekawe kompozycje. Proszę zobaczyć, jaką mamy tutaj różnorodność. Mamy petunię, mamy Sundays, suchołuskę. Tutaj znowu różne kreacje petunii. Dodajemy do tego euforbię Diamond Frost i znowu petunię i ipomeę. Ale nie tylko. Możemy pokusić się o rośliny śródziemnomorskie. Tutaj lantana, szałwia. Zawsze warto dodać trawę. Ona nadaje takiej luźnej struktury naszej kompozycji. Warto pamiętać o roślinach, które będą się przewieszały, takie jak ta Hedera glechoma, bluszczyk kurdybanek. Ale możemy nawet spróbować z niewielkimi krzewami. To budleja, dość niewielki egzemplarz, który jeżeli zakwitnie, będzie pięknie wyglądał w naszej skrzynce. Tutaj stokrotka afrykańska czy popularna margarytka w kolorze białym. Tu mamy wyjątkową roślinę. To Cleome Senorita Rosalita, które jest sterylnym kleomem, nie zawiązuje nasion i kwitnie cały czas. Wyjątkowa petunia w tym miejscu to Vista, Vista Bubblegum. Ona będzie bardzo duża, bardzo intensywnie rosnąca i z tym helichryzum, z tą kocanką w tym miejscu na pewno będzie śmiało konkurować. Warto sadzić również niecierpki czy tradycyjne rośliny takie jak ta komarzyca Plectranthus, które mają odstraszać komary i owady na naszym balkonie. Ciekawą propozycją jest Rockstar bidens, którego kwiaty są bardzo duże i bardzo ładny, zwarty pokrój. W połączeniu tutaj z kareksem o brązowym kolorze, Bronze Form, jest naprawdę ciekawą propozycją. Margarytka, żółta surfinia weranda czy żurawka. To bardzo dobry pomysł. Żurawkę po sezonie przesadzamy do ogrodu. Mamy na drugi rok bardzo ładny, duży egzemplarz. Szałwie, werbeny, kleome, plektrantus. To naprawdę łatwe kompozycje, które może stworzyć każdy na bazie jednej czy dwóch wizyt w dobrym centrum ogrodniczym.